Hej, cześć, witajcie. Ja jestem oczywiście Bad Dad, to jest następny odcinek na temat Wallpapers Engine. Dzisiaj zajmiemy się sobie dalszą częścią efektów, jakie posiadamy w programie. Jak wejdziecie do Wallpaper Engine, oczywiście klikajcie, klikacie edytor tapet, po czym otworzy wam się edytor tapet, w którym wybieracie zdjęcie, które chcecie zamienić na y, animowaną tapetę. Ja wybrałem tego oto motocyklistę. Dosyć dynamiczna, bardzo dobrze wygląda. I na podstawie tego motocyklisty pokażę wam efekty, y, jakie dalej posiadamy w Wallpapers Engine. Dobra. Więc tak, żeby dodać efekty w prawym, w prawej części ekranu klikamy y, efekty dodaj. W poprzednim odcinku pokazywałem wam wszystkie efekty animuj, dzisiaj pokażę wam efekty koloruj. Również dorzucimy sobie rozmaż, bo tutaj są tylko trzy efekty i to tak właściwie w skrócie mogę o, o nich opowiedzieć, bo myślę, że niewiele zastosowań dla nich znajdziecie, ale może komuś się przyda. Dobra. Posiadamy trzy efekty rozmaż. Pierwszy y, rozmaż polega na tym, że po prostu no, macie zwykły efekt rozmazania. Ten efekt można nakładać za pomocą maski, tak jak pokazywałem w poprzednich odcinkach, za pomocą y, pędzelka. I tam, gdzie zaznaczyliśmy, tam wiadomo, jest rozmazane. Następnie. Następnym jest rozmaż precyzyjnie i ten efekt nakłada się na cały obraz i już nie zaznaczamy konkretne miejsce, tylko za pomocą suwaczku tutaj sobie zaznaczamy, jak bardzo powinien być rozmazany obraz. I przechodzimy do efektów koloruj. Zacznijmy od efektu połącz. Tutaj w skrócie efekt połącz polega na tym, że jak dodajemy dwa zdjęcia, to on ich łączy w jeden obrazek. I na przykład to można użyć podczas jakichś transparentnych zdjęć, w sensie bez tła, żeby połączyć sobie obrazki. Następnie efekt chmury. Tak naprawdę to jest efekt nie tylko samych chmur, tylko efekt dymu. Tutaj jesteśmy w stanie ustawić sobie przezroczystość tego dymu, kolory dymu, jak mniej więcej, jak mocno będzie widoczny, skałę, szybko, skalę, szybkość, płynność tego. Ja użyłem efektu chmur tutaj za motorem. Jak wejdę w efekty i otworzę wam maskę, to tutaj zaznaczyłem, gdzie powinny być chmury, żeby właśnie był taki dym, para <clears throat> za jadącym motorem. Ustawiłem kolor oczywiście na fioletowy, płynność i prędkość zostawiłem taką, jak była standardowa.
Następnym efektem jest klucz koloru i to jest tak właściwie efekt green screenu. Jeżeli macie jakiś jeden kolor, który chcecie usunąć, no to sobie go zaznaczacie i za pomocą suwaczków sobie po prostu usuwacie ten kolorek, który potrzebujecie. Myślę, że znajdą się prace, kiedy będziecie tego używać, ale stawiam, że zazwyczaj to będzie niepotrzebny efekt. Następnie ziarno filmu, efekt klasyczny, który ostatnio pojawił się też w grach wideo. No, czyli jak sama nazwa mówi, to jest taki efekt ziarna filmu. Ja dodałem do tego obrazku efekt ziarna. Jest on, jak widzicie tutaj, lekciutki, jak wyłączę, jak sobie zmniejszę skalę, to tego efektu praktycznie nie ma. Jak zacznę powie-, powiększyć, to on, jak widzicie, zaczyna się pojawiać. I zróbmy go całkowicie drobniutkim, żeby był, żeby był, ale no właśnie, żeby nie przeszkadzał za bardzo. Następnie efekt ogień. Jest to efekt, który akurat nie do końca mi się spodobał. Trochę dziwnie wygląda dodając go, bo w sumie wygląda w taki oto sposób. To jest bardziej, bym powiedział, efekt lawy niż efekt ognia. I trochę trudno jakoś go ustawić, żeby to był prawdziwy płomień, wiecie, żeby miał tą animację, coś takiego. Ale ja użyłem tutaj, jak widzicie, fioletowy, tutaj za motorem, to fioletowy, co wychodzi, no to to jest mój efekt, jak widzicie, tutaj jest. No i jak i mówiłem, ten efekt wygląda mm, tak średnio, bo obojętnie czy on jest, czy jego nie ma, to za wiele się nie, nie zmienia. Natomiast innym lepszym efektem, który możemy dodać, jest to efekt nitro, który wygląda po prostu jako taka energia połyski na wodzie, coś takiego. I ja użyłem tego nitro akurat sobie na motor, jak widzicie, energię przypływam przez ten motor, żeby po prostu pokazać jego siłę. Wejdźmy w sam efekt, pokażę wam maskę. Jak widzicie, maską jest zaznaczony sam motor. Jesteśmy w stanie oczywiście ustawić sobie kolorki, kierunek, płynność, prędkość, co tylko chcemy. Dobra. Następnym efektem jest nieprzezroczystość i no jak nazwa mówi, dodaje nieprzezroczystą warstwę do obrazku, czyli po prostu warstwę jakiegoś koloru. Nie wiem, gdzie to można zastosować, może kiedyś znajdę i wtedy e, przedstawię wam. Odbicie. Efekt odbicia, no to wiadomo, to jest efekt odbicia na przykład na szybach, na wodzie. E, działa w taki sam sposób. Klikacie farba, e, zaznaczacie miejsce, gdzie ma się odbijać. Na przykład tutaj, jak widzicie, jest odbicie motoru. Ja narysuję go od razu. Że jest tutaj to odbicie. Tym odbiciem również trzeba troszkę się pobawić, żeby było bardziej płynne.
I po tym jak dodaliśmy odbicie, możemy wybrać kierunek, co tak właściwie ma odbijać. Nam ma odbijać sam motor, czyli ja bym powiedział w taki oto sposób. Jesteśmy oczywiście suwaczkami sobie w stanie ustawić, co powinno, powinno się odbijać. No, ale tak w skrócie zazwyczaj taki efekt to, tak jak mówiłem, jakieś lustro, jakieś powierzchnie, może jakiegoś R T X-a właśnie z tym możecie zrobić. Następnie w odbiciu mamy odcień i to głównie polega na tym, że nakładamy jakiś jeden kolor na nasz cały obraz. Na przykład jeżeli chcemy zrobić go czarno-biały, nakładamy szary, F, szary kolor i mamy efekt takiego, no właśnie czarno-białego filmu. No i po prostu nałożenie jakiegoś koloru, żeby pokrył cało, cały obraz. Nie wiem, czy stosujecie to, ale może ktoś się znajdzie. Następnie po odcieniu mamy efekt V H S. Ten efekt akurat jest bardzo ciekawy, dodaje efekt takiego właśnie starego filmu, właśnie kaset V H S. I jego jesteście, za pomocą niego jesteście w stanie na przykład zrobić jakiś taki glitchowy efekt. Również jesteście w stanie zaznaczyć, żeby był widoczny tylko w konkretnych miejscach, tak? Jeżeli na przykład zaznaczyłbym tą postać, to jak widzicie, on miałby taki efekt glitchowy i hologram, można by było powiedzieć. No, ale efekt jest bardzo fajny, myślę, że na pewno znajdą się osoby, które będą go stosować. A następnym efektem będzie promień rentgen. No i tutaj nie do końca zrozumiałem, jak on działa, ale wygląda na to, że po prostu jak tam, gdzie przeprowadzamy myszką, to tam się przewiduje inny efekt, czyli na przykład gdybyśmy tutaj ustawili sobie, nie wiem, jakieś płomienie i po pulpicie gdybyśmy przeprowadzali myszką, to byłby widać te płomienie. Zazwyczaj taka ciekawostka to w niektórych tapetach y, dla bardziej dorosłych to zaznacza się, żeby przyświetlić cycki czy coś takiego. No, ale w sumie tak właściwie to tyle. Y, To jeszcze nie wszystkie efekty, zostało nam tak właściwie trochę, ale zostawię to już na następny odcinek. Y, A w tej chwili to tak właściwie tyle. Pamiętajcie, że wszystkie tapety, które macie w odcinkach, jesteście w stanie znaleźć na moim warsztacie. No. I trzymajcie się i pa pa.